Chcesz wybrać się w trasę motocyklową, ale nie wiesz, jak się za to zabrać? Dzisiaj pokażę, jak ja to robię. Jestem Kasia, witam na kanale Tylko Jazda i zapraszam do oglądania. Wielu z Was pytało mnie, jak przygotować się do trasy motocyklowej. O przygotowaniu na kilkudniowy wyjazd opowiem innym razem. Dzisiaj poruszę temat jednodniowej trasy motocyklowej, na które bardzo chętnie jeżdżę, jeśli tylko mam trochę wolnego czasu. Kilka propozycji takich jednodniowych tras motocyklowych znajdziecie na kanale Tylko Jazda. Wróćmy do początku. Wiesz, że szykuje się wolny dzień i chcesz wyskoczyć na moto. Od czego zacząć? Niejednokrotnie słyszałam, że brakuje inspiracji. Nie każdy lubi jeździć przed siebie bez celu. Oczywiście w zależności od tego, gdzie mieszkamy, jest mniej lub więcej atrakcyjnych tras, ale jestem przekonana, że wszędzie znajdzie się coś ciekawego. Ja jestem zwolenniczką jazdy w pojedynkę, ale zdarza mi się jeździć w grupie. W dzisiejszych czasach mamy o tyle łatwo, że jest wiele forów czy grup, na przykład na Facebooku, na których możemy poznać innych motocyklistów i umówić się na wspólną jazdę lub podpiąć pod ekipę mającą konkretny plan przejazdu. A jeśli jednak jesteśmy wolnymi strzelcami i chcemy wyruszyć sami? Na swoim przykładzie powiem, że często od znajomych, bliskich czy właśnie od Was dostaję propozycje tras i miejsc wartych odwiedzenia i z tego korzystam najchętniej. Poza tym jestem zapisana na różne facebookowe grupy i często zapisuję sobie miejsca, które polecają inni. Później trasę modyfikuję według swoich potrzeb i chętnie eksploruję nowe miejsca. Dużo ciekawych inspiracji można znaleźć też na rozmaitych blogach czy kanałach YouTube, wpisując frazy związane z tym, co chcemy zobaczyć. Później, mając wstępny szkic trasy, analizuję Google Maps i znowu blogi, szukając dodatkowych perełek oznaczonych jako punkty widokowe, ciekawe miejsca lub cokolwiek innego wartego uwagi. Często ludzie sami oznaczają atrakcyjne miejscówki, więc warto z tego korzystać. Oczywiście czytając opinie, przeglądając zdjęcia, które wrzucają inni użytkownicy, po to, żeby na przykład dowiedzieć się, jaka jest droga dojazdowa do pewnego miejsca. Nieraz te trasy są bardziej wymagające. Tutaj był delikatny szuterek i na swoich motocyklach dałyśmy radę, ale myślę, że nie każdy pokusiłby się o dojazd do takiego miejsca. A też nieraz jest tak, że w pewne miejsce, żeby dojechać i móc zwiedzić daną atrakcję, trzeba się wcześniej umówić. Jak na przykład byłam w Beskidzie Niskim, wielu z Was kojarzy tę serię z tego kanału. Tam, żeby zobaczyć Zagrodę Łemkowską, musiałam wcześniej umówić się z właścicielem, po to, żeby on miał czas, żeby oprowadzić nas po tej zagrodzie.
No i gdyby nie to, że się z nim umówiłam, niestety obejrzałabym ją tylko z zewnątrz, a zapewniam, że często warto jednak wejść do środka, żeby móc z bliska obejrzeć eksponaty i poznać pewne historie. No i tutaj właśnie było tak, że w opiniach Google zobaczyłam, ludzie często pisali o tym, że umawiali się wcześniej, a jeśli się nie umawiali, to zastali pustą zagrodę, więc polecam. No i oczywiście godziny zwiedzania, ponieważ zdarzało się, że ja na swojej trasie zaznaczyłam miejsce, które bardzo chciałam zobaczyć, a niestety okazało się, że godziny otwarcia są takie, a nie inne, ja przyjechałam już za późno, więc niestety musiałam pocałować klamkę, a wiadomo, że jak już się na coś napalimy i chcemy coś zobaczyć, no to fajnie, żeby zrealizować to do końca. Ja oczywiście zawsze w takich momentach wracałam do tych atrakcji, żeby zobaczyć jednak, jeśli zależało mi na tym. No ale lepiej być przygotowanym od razu, więc dzieląc się swoim doświadczeniem, prosta sprawa, ale sprawdzajmy godziny. Jeśli mam już wszystko przygotowane, trasę wklepuję w Google Maps, bo ja akurat jeżdżę z nawigacją w telefonie. Telefon mam zamontowany na uchwycie Quadlock, co jest bardzo wygodne i już kolejny sezon korzystam z tego rozwiązania. W tym przypadku trzeba pamiętać o tym, żeby w razie potrzeby mieć gniazdo zapalniczki, aby jakąkolwiek inną możliwość podładowania telefonu, bo nawigacja jest jednak mocno zasobożerna. Spotykam coraz więcej zwolenników klasycznej nawigacji i osobiście sama rozważam zakup, ale nie mam jeszcze sprecyzowanego faworyta. Jeśli ktoś z Was używa nawigacji, która jest godna polecenia, dajcie znać, to może pomożecie w wyborze któremuś z widzów, bo może akurat rozważa kupno. Druga kwestia, ale w zasadzie to najważniejsza, czyli sprzęt. Ja o swój motocykl dbam regularnie, ale przed dłuższą trasą zawsze warto sprawdzić ciśnienie w oponach, stan łańcucha i poziom oleju. Co zabrać w trasę motocyklową? Większość sięga po kluczyki, bierze kask i wychodzi z domu. To jest jak najbardziej w porządku. Jednak wielu motocyklistów zabiera jeszcze kartę płatniczą i choć odrobinę gotówki na wypadek, gdy płatność elektroniczna nie byłaby możliwa. Wiecie, różnie to bywa.
Kolejna kwestia, dokumenty. Obecnie poruszając się po Polsce nie musimy zabierać ze sobą prawa jazdy, dowodu osobistego, ani dokumentów motocykla. Dzisiejsza moja trasa, jak już pewnie większość z Was zauważyła, jest w okolicach Krakowa, więc nie potrzebowałam zabierać dokumentów ze sobą, ale następnym razem planuję przekroczyć granicę ze Słowacją i wtedy już biorę papierowe wersje dokumentów. Pamiętajcie też o tym, że niektóre kraje wymagają jeszcze dodatkowo zabrania z sobą zielonej karty do pojazdu, więc warto to sprawdzić, zanim wyruszycie w trasę. Coś, co jest opcjonalne, a ja chętnie zabieram, to interkom. Od pewnego czasu nie wyobrażam sobie jazdy bez interkomu. Możliwość słuchania muzyki to jedno, ale na przykład odbieranie telefonów podczas jazdy bardzo wygodne. Najbardziej jednak doceniam możliwość komunikacji w grupie. Ktoś potrzebuje zatankować, chce zatrzymać się na zrobienie zdjęcia, czy widzi jakąś przeszkodę, łatwo można porozumieć się w grupie. Od minionego sezonu używam Cardo, który ma coraz więcej zwolenników. Jaki interkom wybrać? Wszystko zależy od tego, w ile osób chcemy jeździć i jakich interkomów używają inni motocykliści, bo zależy nam na tym, żeby można było się z nimi szybko i wygodnie połączyć. Ja używam Cardo Freecom 4X. On umożliwia połączenie się czterech motocyklistów, dla mnie jest to wystarczające. Ciężko było wybrać odpowiedni interkom, ale z pomocą ekipy Mototour, która zna na wylot te wszystkie sprzęty, udało znaleźć się coś, co spełnia moje oczekiwania. Jeśli szukacie czegoś dla siebie, wejdźcie na mototour.com.pl i skorzystajcie z pomocy doradców. Od razu powiem, że interkomy Cardo jak najbardziej da się sparować z interkomami Sena. Jeśli macie jakieś dodatkowe pytania, piszcie lub dzwońcie. Dzisiaj pogoda jest idealna do jazdy, więc nie ma na co narzekać. Nie każdy lubi moknąć, więc zawsze warto przed startem sprawdzić prognozę pogody. Ja zawsze sprawdzam AccuWeather, ale jeśli pogoda jest niepewna, warto dodatkowo zerknąć na radar opadów. Tam zobaczymy, gdzie aktualnie są te opady i w którą stronę się przesuwają. Kolejna rzecz. Jeśli jedziemy w krótszą trasę, niekoniecznie musimy o niej pamiętać, ale jeśli jedziemy w dłuższą i wtedy pogoda może się zmienić, warto zawsze zabrać ze sobą przeciwdeszczówkę, która oczywiście ochroni nas przed deszczem, ale w przypadku powiedzmy spadku temperatury również przed chłodem. To chyba wszystkie takie najważniejsze rzeczy, o których powinniśmy pamiętać. Ja zawsze jeżdżę też z kamerą i uchwytem na kamerę, żeby po pierwsze nagrywać trasy, ale to nie wszystko. A kamera dla mnie jest taką alternatywą wideorejestratora. Wiecie, bezpieczeństwo i te sprawy. Co jeszcze można wziąć w trasę? Ja w swoim V-Stromie przerobiłam siedzenie, a dokładnie obniżyłam go i przerobiłam tak, żeby było bardziej miękkie. We wcześniejszym motocyklu, czyli w Kawasaki Z300, chętnie korzystałam z żelowej nakładki na siedzenie, a później z dmuchanej poduszki SW Motech. Dzięki temu podczas jazdy było mi zdecydowanie bardziej miękko. Jak wiecie, w Z-kach te siedzenia nie należą do najwygodniejszych, więc warto sprawić, żeby podróż była jeszcze bardziej przyjemna.
Jeśli nie lubicie tego jednostajnego szumu podczas jazdy, polecam stopery. One nie odizolują stuprocentowo od otoczenia, ale wytłumią te najbardziej uciążliwe hałasy. No i oczywiście tempomat. Na początku, jak go zobaczyłam, byłam nieco sceptycznie nastawiona. Kawałek plastiku, tak? Ale od pierwszych jazd z nim jestem zauroczona. Tak jak mówię, to jest tylko kawałek plastiku, nie kosztuje dużo, a bardzo dużo zmienia. Podczas codziennych, krótkich przejazdów może on nie jest obowiązkowy, ale podczas dłuższych, jednostajnych tras jak najbardziej warto jest go założyć, ponieważ zdecydowanie obciąża nadgarstek. Komukolwiek go polecałam, jak tylko spróbował przejechać się z nim w dłuższą trasę, potwierdza, że jest to naprawdę wygodny gadżet. To, co zabierzemy, jest w dużym stopniu zależne od tego, jaki mamy bagaż. Propozycji na rynku jest bardzo dużo. W ofercie mototour.com.pl znajdziecie rozmaite plecaki, torby na bak lub siedzenie pasażera, saszetki na udo, sakwy, kufry. Jest w czym wybierać. Jeśli macie jeszcze miejsce i chcecie zabrać więcej i czuć się pewniej podczas jazdy, że nic Was nie zaskoczy, do swoich rzeczy możecie dorzucić jeszcze zestaw naprawczy do opon, smar do łańcucha na dłuższe trasy, ściereczkę do czyszczenia wizjera, apteczkę. W zasadzie lista może nie mieć końca. Każdy z nas ma swoje potrzeby, ale niektóre rzeczy są uniwersalne i przydadzą się każdemu. Miłośnicy cieszenia się przyrodą nie odmówią sobie przyjemności wypicia kawy na świeżym powietrzu. Tacy zawsze mają przy sobie kuchenkę gazową, kawę. Dla każdego coś dobrego. Ja dzisiaj zrobiłam taką krótką objazdówkę wokół komina, ale już niedługo ruszam w dłuższą trasę. Oczywiście na naszych mediach społecznościowych będę informowała na bieżąco co i jak, jak się przygotowuję i jakie są moje postępy w trasie, jak sobie radzę, bo znowu to będzie samotna podróż motocyklowa, więc zachęcam do śledzenia naszych mediów społecznościowych, jak również do subskrypcji kanału Tylko Jazda, żeby być na bieżąco. Nowy sezon, więc nowe propozycje tras motocyklowych, nowe poradniki. Będziemy w kontakcie. Dzięki za oglądanie tego materiału. Do zobaczenia. Lewa w górę. Cześć.